Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, dziewiątego marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o dwóch osobach, które przychodzą, aby się modlić do świątyni. Jeden faryzeusz i drugi celnik. Faryzeusz właściwie przechwala się przed Panem Bogiem swoimi zasługami, natomiast celnik ma coś na sumieniu, ale przychodzi w ogromnej pokorze do Pana Boga i prosi o Jego miłosierdzie. Jezus mówi, to ten celnik, ten pogardzany i ten grzesznik otrzymuje Boże przebaczenie. Faryzeusz tak jakby mówił do Pana Boga: Panie Boże, nie masz innego wyjścia, po prostu musisz mnie zbawić. Mam tyle różnych zasług. To tak jakby chciał powiedzieć, że to nie Pan Bóg go zbawia, ale to On sam jest w stanie zbawić siebie przez spełnianie swoich przepisów prawa. Natomiast celnik jest tym człowiekiem, który w swojej pokorze klęka przed Panem Bogiem i który nawet nie śmie oczu wznieść ku Panu Bogu, dlatego że wie o tym, że cokolwiek ma, to jest dzięki miłosierdziu Pana Boga, że tak naprawdę na nic nie zasługuje. Staje wobec Pana Boga w pozycji żebraka albo w pozycji dziecka, które wszystko, cokolwiek ma, to tylko ma z dobrej ręki Pana Boga. Na nic nie zasługuje. Kochani, kiedy przychodzimy modlić się do Pana Boga, to wiemy o tym, że niczym nie jesteśmy w stanie Go zaskoczyć. Nie jesteśmy w stanie dać Mu żadnego podarku, który by Go zadowolił. Jedyne, co możemy dać, to nasze serca. Kiedy byśmy zastanowili się, czy Panu Bogu są potrzebne nasze modlitwy. Otóż one nie są potrzebne Panu Bogu, ale potrzebne są nam, abyśmy wyrobili taki właściwy stosunek do Pana Boga. Przez modlitwę my zmieniamy się. Modlitwa jest tą czynnością, która sprawia, że my stajemy się lepsi, inni. Ktoś powiedział, że to nieprawda, że modlitwy zmieniają świat. To ludzie zmieniają świat, ale modlitwy zmieniają ludzi, po to, żeby ten świat był lepszy i piękniejszy. Ktoś też powiedział, że dałem Panu Bogu mnóstwo argumentów, mnóstwo powodów, aby przestał mnie kochać, ale żaden z tych powodów go nie przekonał. Pan Bóg nas kocha takimi, jacy jesteśmy, więc stawajmy do modlitwy. Nie bójmy się, że Pan Bóg nie przyjmie naszej modlitwy. Jeżeli ona pochodzi z głębi serca, to na pewno przyjmie. Kiedy dziecko ofiarowuje rysunek swojej mamie, tacie czy komuś, kogo szanuje, to osoba, która przyjmuje ten podarek od dziecka, mówi, jaki ten obrazek jest piękny, jaki jest cudowny. I nie chcę przez to powiedzieć, że to jest dzieło sztuki czy jakieś arcydzieło, czy tylko ten gest dziecka, które oddaje serca to, co ma najpiękniejszego, włożyło swój wkład, Tak jak potrafi. To jest ujmujące i również kiedy my modlimy się, to ujmujemy serce Pana Boga, który wzrusza się, kiedy przychodzimy, kiedy mówimy: tato, zobacz, popaprałem się, znowuż jestem brudny, tato, na rączki. Pan Bóg nie brzydzi się nami i Pan Bóg nas bardzo kocha i przytula nas do serca i poprzez modlitwę stajemy się lepsi, bliżej Pana Boga, również bliżej drugiego człowieka. Kochani, i bardzo pięknie o tym, o czym przed chwilą powiedzieliśmy, mówi Księga Ozeasza, dzisiejsze pierwsze czytanie, o tym, że Pan Bóg nie oczekuje od nas wielkich ofiar, podarków, ale oczekuje od nas swojej miłości. Więc, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Niech ono będzie takim przytulasem do Pana Boga, który nas bardzo kocha. Kiedy, wtedy, kiedy tak prosto przychodzimy do Niego, bez żadnych wyszukanych, wydziwionych fajerwerków duchowych, ale po prostu tacy, jacy jesteśmy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.